Witaj, zodiakalny wodniku. To jest Twoje czytanie na rok dwa tysiące dwudziesty szósty i w nim na różne sposoby sprawdzę, co Cię czeka, jakie energie będą na Ciebie wpływać, co możesz z tym zrobić i co się może wydarzyć. Najpierw zrobię dla Ciebie taką mini prognozę astrologiczną. Dowiesz się, jakie planety i kiedy będą na Ciebie wpływać, co możesz z tym zrobić, jak z tego skorzystać. Potem sprawdzę, co się może dla Ciebie wydarzyć. Będą karty, będą charmsy i też inne sposoby na sprawdzanie przyszłości, także warto zobaczyć wszystko, żeby mieć pełen obraz swojej sytuacji. No dobrze, to zaczynam od tej mini prognozy astrologicznej. Wodniku, ten rok dwa tysiące dwudziesty szósty zaczyna się w Twojej energii. siedemnastego lutego jest zaćmienie Słońca w Twoim znaku. Ono otwiera nowy etap w Twoim życiu i otwiera też Ciebie na zmianę kierunku w pewnym sensie. Od lutego Saturn i Neptun są razem w Baranie i jeśli chodzi o Ciebie, to pobudzają Twoją wrażliwość na duchową komunikację ze wszechświatem, z aniołami, z delikatnymi energiami i też ta energia mm, daje Ci natchnienie do rozwoju intelektualnego, jakiejś nauki. Potem od trzydziestego czerwca Jowisz będzie w Lwie. Ta energia dla Ciebie stawia relacje w centrum. Jowisz będzie w Lwie przez ponad rok, więc to jest czas miłości, partnerstwa, współpracy, kierowania się sercem. Jeśli będziesz iść za sercem, to osiągniesz najwięcej. dwudziestego dziewiątego lipca pełnia w Wodniku w Twoim znaku. W tym czasie dopełni się dla Ciebie wiele rzeczy i zobaczysz, jak bardzo się zmieniłeś, jak idzie Twoja transformacja. Wodnik w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym odzyskuje wolność bycia sobą. Teraz już bez udawania, ściąganie masek i życie w zgodzie ze swoją wewnętrzną prawdą. No naprawdę fajne energie dla wodnika. Jeśli chcesz wiedzieć, jak dla Ciebie osobiście będzie wyglądał ten rok, jakie energie będą na Ciebie wpływać i jak możesz z tego skorzystać, to napisz do mnie maila, zrobię dla Ciebie osobistą prognozę astrologiczną na rok dwa tysiące dwudziesty szósty albo czytanie z kart, co potrzebujesz. Zapraszam do kontaktu, mail jest w opisie i na kanale. No dobrze, to teraz czas na y, numer anielski. Zobaczę, co chcą Ci przekazać aniołowie na ten nowy rok wodniku. O, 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 o. No i słuchajcie, nie, jeszcze to nie jest jasne. Poproszę o jasną wskazówkę. Jest.
I co tu mamy? Pięknie! pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt jeden. Optymizm. Wiele dobrych, optymistycznych rzeczy się wydarzy. Im bardziej jesteś w energii serca, tym więcej dobrych rzeczy się dla Ciebie dzieje. Warto brać odpowiedzialność za to, co myślisz i czujesz. Im bardziej dostrajasz się do energii optymizmu, wdzięczności, miłości, tym więcej dobrych rzeczy się dla Ciebie wydarzy w tym nowym roku. Także bardzo pięknie i optymistycznie. A co dalej? Zobaczmy teraz więcej szczegółów.
I tutaj sprawdzę najpierw takie energie ogólne, a im dalej w czytanie, tym będzie więcej szczegółów dla Ciebie na ten rok dwa tysiące dwudziesty szósty. I zaraz zadam pierwsze pytanie, tylko jeszcze powiem, że dla każdego znaku zodiaku wylosowałam ciasteczko z wróżbą na ten rok i dla Ciebie otworzę ciasteczko na samym końcu czytania, także warto zostać do końca. Dobrze, to teraz zapytam najpierw, jaka energia wzrasta w Twoim życiu? Czego będzie więcej? Co się rozwija? Tutaj dla wodnika rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Nowa praca, związek, kariera lub dom. No, to mówi samo za siebie. Bardzo dużo zmian w tym roku dla Ciebie. Wytężona praca, która przyniesie sukces, czyli w tej nowej pracy, w jakimś nowym projekcie trzeba będzie dużo się napracować, włożyć w to energię, ale przyniesie to sukces, więc super. Hmm. Spotkasz dawną miłość. Tak czuję, że to tutaj dla tych, którzy jeszcze potrzebują coś dam-, zamknąć, domknąć w sferze osobistej. Starsza kobieta to może być miłość z przeszłości, ktoś od Ciebie starszy albo dojrzalszy emocjonalnie, bo to może być kobieta, to może być mężczyzna. Też jakieś sprawy ze starszą kobietą w Twoim życiu będą ważne, czy to jest Twoja dawna miłość, czy nie. Dobrze, to teraz z czego się oczyszczasz, co odpuszczasz już w tym roku? Jakoś tak czuję, żeby jeszcze raz przetasować. O! O, jeszcze ta karta, zobaczcie. Strzeż się fałszywej przyjaźni w miejscu pracy. W środowisku zawodowym oczyszczasz się z takich osób i w końcu otaczają Cię osoby, którym możesz ufać. Jest tutaj wielka zmiana.
Przyspieszenie, nagła zmiana, może być spowolnienie zatem. No tak czuję, że tak, Wszechświat będzie dawał Ci lekcje na temat cierpliwości i tego, że to, co budowane powoli, jest trwalsze niż to, co jest budowane bardzo szybko. Bądź asertywna, wyznacz granice. Tutaj no właśnie kończysz taki proces nauki stawiania granic, już potrafisz wyczuwać fałszywe osoby, manipulujące, wykorzystujące, już się nie dajesz tutaj. Dobrze, to teraz jakie jest największe wyzwanie dla wodnika na ten rok? O, nie. Nie, o, no właśnie. Hmm. Tak, no właśnie, zobaczcie, to zawieszenie, opóźnienie, ślimacze tempo. Będzie Cię to irytowało, że tak wolno się dzieją rzeczy, ale to jest cenna lekcja cierpliwości, naprawdę. Jakaś kobieta będzie dla Ciebie wyzwaniem, albo Twoja relacja z energią kobiecą, może yy, za mało się na niej skupiasz, albo jej nadużywasz, tak? Yy, tutaj te tematy będą yy, wyzwaniem. No i osiągnięcie stabilności i równowagi, no bo tutaj będzie dużo ciężkiej pracy, nie można zapominać o odpoczynku w tym wszystkim i o stałości, tak? O tym, żeby też słuchać swoich emocji jako informacji, nie jako czegoś, co Tobą kieruje. No dobrze, to jak Cię wspiera Wszechświat w tym roku? U, raz, dwa, trzy. Jeszcze jakaś, dobra, jeszcze, o, jest. Czas zmienić otoczenie, możesz się przeprowadzić, tak, zmienić miejsce zamieszkania albo pojechać w jakąś odkrywczą podróż życia, a może jedziesz do pracy w podróży w jakiś sposób. Czasem jest tak, że jak pracujesz w podróży, no to ciągle pracujesz, nie ma tak dużo tego odpoczynku. Plotki, obmawianie. Tutaj Wszechświat pokaże Ci prawdę o pewnych osobach w Twoim życiu, które udają przyjaciół, no a tak naprawdę plotkują, obmawiają, są nieszczere po prostu. I wszelkie tego typu tajemnice albo inne tajemnice też zostaną ujawnione. Coś, czego masz się dowiedzieć, wyjdzie na jaw w końcu. Dobre wiadomości, otrzymasz dokumenty. Czuję, że te tajemnice też mogą być ujawnione przez te dokumenty czy jakieś listy. No i też otrzymasz wiele dobrych wiadomości, zwłaszcza dotyczących dokumentów w tym roku.
Dobrze, za chwilkę w kolejnym rozkładzie sprawdzę, jakie miesiące w tym roku będą dla Ciebie najważniejsze, no i dlaczego. A jeśli ten film Ci się podoba, to proszę polub go, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Będę Ci za to bardzo wdzięczna, dzięki temu mogę go rozwijać i wstawiać dla Was więcej filmów. A do tego, jak jesteś moim subskrybentem, to masz szansę wygrać darmowe czytanie prywatne ze mną. Więcej na ten temat znajdziesz w opisie. Warto śledzić kartę posty na moim kanale oraz moje social media. Jakie miesiące w tym roku są dla Ciebie ważne i dlaczego? Zobaczmy, wodniku. O, pokazały się trzy wyraźne miesiące. Jest to tak, styczeń, listopad i grudzień, czyli początek roku mocny i końcówka roku mocna, a coś czuję, że w trakcie wielka transformacja. No dobrze, to dlaczego styczeń jest dla Ciebie ważny? Ła, bardzo dużo kart się pokazało i jeszcze karty chcą wyjść. Dobra. Będzie jakaś tymczasowa sytuacja, którą trzeba będzie przetrzymać. Taka, w której no, nie wszystko będzie jasne, a może będą jakieś manipulacje czyjeś w niej. Może to być związane z jakąś nową pracą, yy, yy, nową ścieżką kariery. No i tutaj może się okazać, że ktoś jest nieszczery, nie można na nim polegać. Może to być tak, że no, w tej pracy złote góry obiecywali, a niestety jest kiepsko. Może być tak, że jakaś inna sytuacja jest niejasna, związana z kimś nieszczerym, a w nowej pracy jest ok. W każdym razie, tak jak czułam, widzicie, w styczniu rusza ważny łańcuch wydarzeń, który będzie miał wpływ na Twoje życie w całym tym roku, czuję, i będzie wiele lekcji. Na jaki temat będą te lekcje? Jak wyjść z niejasnych, tymczasowych sytuacji, jak rozpoznać osoby, którym nie można ufać, które są nieszczere, no i jak tutaj wyjść z jakiejś niejasnej sytuacji. Dobrze, to teraz dlaczego listopad jest ważny dla wodnika? Oj nie, te nie wychodzą, ale czuję, że tak. O, jeszcze jest. Jeszcze z drugiej połowy tej talii. Dobre wieści jakieś otrzymasz tutaj w listopadzie. Będą z tym związane mocne emocje miłości. No, tutaj też jest nienawiść, ale nienawiści to nie, no bo mamy dobre wieści.
No chyba że usłyszysz jakieś wieści o tym, że ktoś, kto cię skrzywdził na przykład w życiu, otrzymuje karmę, no ale po co czuć nienawiść? Lepiej nie czuć. No czasami się trudno powstrzymać, tak? Ale lepiej nie czuć. Rozwój duchowy, oświecenie, nowa świadomość, zrozumienie, coś ważnego zrozumiesz i tutaj w końcu będzie można odpocząć, czyli od stycznia do listopada będzie bardzo intensywnie, będą lekcje, przejścia różne niejasności i one zakończą się jakąś dobrą wiadomością w listopadzie. A co tam w grudniu? Dlaczego grudzień jest dla Ciebie ważny? Coś czuję, że tutaj grudzień już szykuje Cię na nowy etap po tych lekcjach tego roku. Jakieś ekscytujące wydarzenie zadzieje się dla Ciebie w grudniu. Może to być jakiś event, impreza, a może jakiś sekretny adorator wyrazi do Ciebie uczucia, bo ktoś Cię sekretnie adoruje, albo miłośnie, albo zawodowo na przykład. No, tutaj będziesz mieć wrażenie, mimo dobrych wiadomości, że czasy są niepewne i lepiej mieć jakiś dobry plan a propos Twojej sytuacji zawodowej i finansowej. I właśnie tak czuję, że dlatego, że zrobisz jakiś plan, to naprawdę coś fajnie się powiedzie. I tutaj nie ma, Twoje zmartwienia nie mają pokrycia i nie chodzi o to, żeby się martwić, ale dobrze jest mieć dobry plan na następny rok. Tego też się nauczą te wszystkie sytuacje, które będą się działy w tym roku. Dobrze, to za chwilkę za pomocą charmsów sprawdzę dla Ciebie dokładnie trzy sfery życia. Zobaczę, co będzie się dla Ciebie działo, jeśli chodzi o sprawy zawodowe i finansowe. Na emeryturze też masz sprawy finansowe. Później zobaczę, co tam w miłości, w relacjach, przyjaźniach, relacjach rodzinnych i jakie szczęście idzie do Ciebie w tym roku. No to zacznę od sytuacji finansowej i zawodowej. Tutaj dla wodnika. No, sporo się dzieje. No właśnie, budujesz podstawy swojego sukcesu finansowego. Pieniądze idą w Twoją stronę z powodu jakiegoś nowego pomysłu. Yy, tutaj yy, on jest kreatywny albo współtworzony z jakimiś ludźmi, z którymi nadajesz na tych samych falach. I tutaj bardzo dużo serca wkładasz w to wszystko, żeby wyjść z trudniejszego okresu finansowego, ale też jest pokazane, że przez pracę można poznać miłość, tak? I można ją poznać w podróży, też tutaj się pokazuje.
Pokazują się też podróże służbowe, no i też to, że pieniądze na podróże są, więc w końcu można gdzieś wyjechać. Sprawdzaj szczegóły wszystkich dokumentów dokładnie. No tutaj coś pięknego się rozwija w Twoim życiu, chce dać dobre owoce, słodkie, ale żeby nie było jakichś pomyłek tam przy fakturach czy czegoś, tak? Jesteś chroniony, jesteś chroniona, wszechświat Cię prowadzi, o tym mówi ametyst. Dużo energii w miłości jest w tym polu pracy i finansów, więc w coś wkładasz dużo serca, albo poznajesz miłość, albo właśnie z ukochanym, ukochaną tworzysz jakiś biznes, albo już go prowadzicie i lepiej prosperuje. Oprócz litery X jest litera H i litera S. To mogą być jakieś wskazówki, inicjały ważnych osób w biznesie, w pracy. Także bierz tylko to, co z Tobą rezonuje, resztę zostaw. A teraz sprawdzę, co tam w miłości, co w relacjach. Okej. Wow. Pieniądze, czyli pieniądze idą do Ciebie nie tylko z Twojej pracy, ale też poprzez rodzinę albo miłość tutaj. Sprawy rodzinne będą bardzo istotne. Jakieś dwie sprawy rodzinne się pokazują. Aniołowie Cię prowadzą do tego, żeby wszystko się uzdrowiło, żeby można było podążać za swoim sercem. Wiele osób jest w trakcie transformacji, uzdrawiania energii serca, wychodzi z trudniejszego okresu, jeśli chodzi o relacje i uczucia. I to zostanie ukoronowane, tak, nową miłością dla wielu. Tutaj ktoś chce Ci zaoferować księżyc, gwiazdy, może być Twoją bratnią duszą, tutaj oferuje słodkie życie. Nowa relacja się pokazuje dla wielu osób, albo transformacja w obecnej relacji, gdzie tutaj o energii serca trochę się zapomniało. Czujesz się bardziej atrakcyjnie też w tym roku, bardziej sexy. No i znak zodiaku, jakaś ważna osoba, ważne osoby. Tutaj jest strzelec, a ze strzelcem pokazuje się cały trygon ognia, czyli to oprócz strzelca może być jeszcze lew albo baran. No to teraz jakie szczęście idzie do Ciebie w tym roku? Oho, tak, pieniądze, stały temat, pieniądze idą. Tutaj wychodzisz z trudniejszego okresu finansowego. Znowu te podróże pokazują się jako cudowne chwile, pełne miłości, pełne też namiętności. Płodny czas, mogą pojawić się dzieci, wnuki, dla tych, którzy tego pragną i dla tych, dla których to będzie szczęśliwe. Rozwój spraw rodzinnych. Coś nowego tutaj, jakieś nowe przedsięwzięcia też przynoszą szczęście.
Czterolistna koniczyna, naprawdę masz farta. I tutaj też jakieś rozmowy nocą przyjemne czuję, albo właśnie to szczęście z powodu uzdrowienia emocjonalnego w Tobie, w Twoim sercu czy w Twojej rodzinie. No i jeszcze litery, to mogą być inicjały albo wskazówki. Wiesz to, co z Tobą rezonuje. B, T, W. I tak czuję z tego ja osobiście, by the way po angielsku, że coś się przydarzy tak przy okazji, nieplanowanie, co przyniesie Ci bardzo, bardzo dużo szczęścia i radości. Taka miła niespodzianka od losu. Dobrze, to teraz czas na Twoje słowa mocy, a zaraz po nich otworzę Twoje ciasteczko z wróżbą. Słowa mocy to potężne afirmacje, które regularnie powtarzane łączą Cię z Twoją wewnętrzną mocą. No i one też są wskazówkami od Wszechświata dla Ciebie na ten rok, tutaj w tym czytaniu. Zobaczmy, jak Cię wspiera Wszechświat i bardzo mocno, bo aż dwie karty masz, nie tylko jedną. Ufam procesowi przemiany, w którym teraz jestem. No właśnie, zaufaj temu procesowi transformacji, zwłaszcza od stycznia do listopada w tym roku. Jestem uważna, otwarta i spokojna. To jest właśnie to, żeby obserwować siebie, nie reagować, wtedy znajdą się rozwiązania. Wszechświat pokaże Ci drogę. Dobrze, no to teraz jeszcze Twoje ciasteczko z wróżbą, co tutaj chcę Ci przekazać na koniec jeszcze Wszechświat na temat tego roku. O, polska wersja. Hmm. Z prawdą pójdziesz właściwą drogą. Przepiękne przesłanie. Jeśli znajdziesz w swoim sercu swoją osobistą prawdę, ona Cię zaprowadzi na właściwą drogę. I to jest najpiękniejsze podsumowanie tego roku, jakie można było zrobić. Dziękujemy Wszechświecie. A jeśli chcesz zajrzeć dalej w przyszłość i zobaczyć, co Cię czeka w latach dwa tysiące dwudziestego czwartego do dwa tysiące trzydziestego ósmego, to zapraszam Cię na takie czytanie. Ten film pojawia się na ekranie, żeby do niego przejść. Kliknij w miniaturkę. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.